Kapitan reprezentacji Polski Radosław Szymanik. E, właśnie jesteś po spotkaniu z e, kapitanem litewskiej drużyny i sędzią głównym. E, podany skład debli, Grigelis Berankis. Czy jest pan zaskoczony tą decyzją Litwinów, że jednak zmienili planowany skład?
Patrząc na to, jak wczoraj rozegrali swoje spotkania singlowe, to spodziewaliśmy się takiego obrotu spraw, aczkolwiek dzisiaj rano byliśmy troszeczkę zdziwieni, ponieważ Berankis się nie rozgrzewał, więc myśleliśmy, że jednak zrobią jakąś zmianę, aczkolwiek postawili na mocniejszy, dostępny skład, także grają na maksa.
No właśnie, z naszej strony Łukasz Kubot i Marcin Matkowski no wydają się być pewniakami, jeśli chodzi o zwycięstwo w tym meczu. Czy pan też tak uważa?
Wczoraj właśnie o tym rozmawialiśmy i Jurek bardzo mocno się włączył do dyskusji, mówi: chłopaki, ja wiem, że wy, wy jesteście lepsi, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale nie będzie łatwo, bo, bo jednak ciężko się grało i ci przeciwnicy jednak pokazali, że, że są w dobrej dyspozycji, także na pewno nastawienie jest bardzo bojowe i jesteśmy przygotowani do ciężkiej walki.
Podczas drugiego dnia w Orlen Płock Arena mecz deblowy. E, Łukasz Kubot i Marcin Matkowski już na korcie, ale dzisiaj miało znaczenie wielkie wydarzenie dla pewnych osób, o których chciałbym porozmawiać z panią Joanną Styczeń-Lasocką. Co masz do powiedzenia na ten temat?
Dzisiaj obchodzimy Europejski Dzień Tenisa Olimpiad Specjalnych, wielkie wydarzenie dla całego ruchu Special Olympics i zawodnicy Olimpiad Specjalnych, regularni tenisiści mogli dzisiaj wprowadzić naszych zawodników, zawodników Polski i Litwy na prezentację przedmeczową. To jest ogromne wyróżnienie dla sportu osób z niepełnosprawnością intelektualną.
No właśnie, trzeba też podkreślić, że Łukasz Kubot i Marcin Matkowski to ambasadorzy Olimpiad Specjalnych. Na pewno miało to dodatkowy smaczek i takie naprawdę duże znaczenie, że to jednak właśnie oni, wychodząc na kort razem z tymi osobami, no naprawdę super wydarzenie.
Tak, myślę, że docenienie przez ambasadorów, jakimi jest, są Łukasz i Marcin, sportu osób z niepełnosprawnością intelektualną jest bardzo ważne. Pokazuje, że sport jest jeden. Sport nie dzieli ludzi, sport jest tym, który łączy ludzi i który powoduje, że chce nam się więcej żyć. Myślę, że aktywność fizyczna i aktywność sportowa zarówno pełnosprawnych, jak i osób z niepełnosprawnością intelektualną to jest jedno. I myślę, że Łukasz i Marcin bardzo dobrze to prezentują nie tylko na korcie, ale także w życiu prywatnym.
E, powiedz mi, jakiś specjalny plan na Berankisa? Widziałeś spotkanie z Łukaszem Kubotem, no co możesz powiedzieć mi na ten temat?
Raczej wielkich zmian w mojej grze nie zobaczymy jutro. Raczej będę stawiał na agresywny styl gry. E, na pewno będę się musiał skupić na swoim serwisie i na, na e, agresywnym prowadzeniu akcji.
A na konferencji prasowej wspominałeś coś o Puzonie, że jeżeli nie będziesz grał, to przyjdziesz na trybuny i będziesz <laughs> dopingował razem z kamerzystą z Puzonem. Gdzie jest ten Puzon? Co się z nim stało? Czy nie ma go, czy jak to jest?
No niestety pan, pan kamerzysta nie był w stanie za, załatwić e, Puzona i dlatego, dlatego jest taka sytuacja, jaka jest i muszę siedzieć na ławce.
W drugim dniu zmagań w Orlen Arena polscy tenisiści Kubot Matkowski pokonali pewnie trzy zero parę Berankis Grigelis. Trzeba przyznać, że ogromne wrażenie robi liczna grupa kibiców z Litwy, która bardzo żywiołowo dopinguje w ten weekend swoich rodaków. Jak to powiedział Łukasz Kubot dzisiaj na konferencji prasowej, jutro szlagier Janowicz Berankis. Z pewnością czekają nas ogromne emocje. Oglądajcie Davis Cup Flash.